Wglądy w dziedzictwo przodków. A to jest wiersz pod tytułem Alsłowia Cienia. Światło w cieniu to głos, otwarty na szepty drzew i borów. To głos, tchnący w księgi życie samym dźwiękiem. To głos, będący księgą snów i słów. Gdzie sowy przysiadają na ramieniu i mruczą czule: już czas, już czas zawołać ze wzgórza własnych myśli ku innym głosom z innych wzgórz, z tego samego pagórka, ku dolinom zapomnianych łąk i pastwisk, ku cieniom najstarszych wierzb i sosen, strzegących zapachem głośnych cienia wizji. Choć ulotne są jak skrzydła omiatające polany, słowa rzucają cień na słońcu, wielobarwne kruków wezwanie. Otwieram oczy. To głos, światło w cieniu.